Siemanko! I z tej strony
Rasta Boy.
i ja, czyli Cookie Black. Tak, teraz będzie nasza rozmowa pod tytułem Vlog przez Skype'a.
No tak se. <laughs> No, taki pierwszy na kanale Cookie Blacka.
No i sobie tak teraz pogadamy.
Właściwie, no,
No, i jeszcze co ja bym chciał tam powiedzieć.
jeszcze nic nie powiedziałeś.
Lubię ciasteczka.
<laughs>
Dużo lubię.
Nie, a czekaj, ej, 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 ale powiedz coś mądrego, na przykład jakie serie będziesz kręcił, za jakie zakończasz, no.
No, no zakończyłem już serię hardcore. Niechcący spadłem z drzewa, jak to widać. W drugim odcinku Escape'a już skończyliśmy. Pierwszego Escape'a z Rastaboyem, drugiego Escape'a z Rastaboyem.
O, o nie, jeszcze nie skończyliśmy.
O! I jeszcze jest taka jedyna fajna mapka, którą też już przeszliśmy, a nazywa się Wombo Coombo!
Jesteśmy na ostatnim.